No zobaczcie teraz moje maliny pod tą mini szklarnią. O, zobaczcie, ładne. Tutaj trochę jakieś robaki pogryzły, także trzeba nie tylko się zamknie, ale trzeba zaglądać. Tu kolejny ładny. Tu jest wilgoć, skrapla się woda. Odkryłem to, a dlaczego? Ano dlatego, że tu się zrobiło 35 stopni. No bez przesady, 3,25, no 30 to jeszcze, jeszcze. No i zobaczcie, będę miał swoje sadzonki. To jest prawdopodobnie odmiana polana, bo to jest tak zwany miks. To jest wyrwane z tego mojego starego poletka. Tam one już 2 lata siedzą. No i zaczęły kiełkować i zacząłem tego, ale później zaczęło ich, tak jak to się mówi, kiełkować na potęgę i zostawiłem. Jak odrosną takie już na jesieni, to wtedy sobie poprzesadzam. O, także widzicie, o, ta jedna się coś nie przyjęła, ale ona od początku była taka nieszczęśliwa. O, ten ładnie rośnie. Tutaj tak trochę na żółto, ale on nie jest żółty, ładny zielony. No także teraz mamy temperaturę 25,5. No to tyle teraz jest dobrze. Na pewno na noc zakryję i w nocy, teraz w dzień nałapią sobie ciepła. O, lekko słońce świeci i na noc znów zakryję.